Witam, przyjrzyjmy się aktualnym okazjom perfumowym. Od razu mówię, że jest to short, a dłuższa część będzie w sekcji typowych dłuższych wideo. Na stronie Luxury for Less w tej części przedsprzedaż mamy na przykład dobrą cenę na Giardino. Tego zapachu chyba nie poznałam. Natomiast widzę po nutach, że raczej nie dla mnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o nuty bazy, bo agar niekoniecznie, wanilia niekoniecznie, sandałowiec różnie. Mamy tutaj też, pojawił się na przykład Bois Imperial Marasma, nieznany mi. Tutaj ładna estetyka, kolorystyka, sugerująca oczywiście nadmorskość. I mamy tutaj, mamy lilię, mamy sól. To może być taka trochę lilia nad morzem, więc może połączenie kwiatowości i soli, tak jak na przykład Rose Centifolia, chyba tak, róża sól w marce Maison Crivelli w Kalilu. Może to być ciekawe. Zeskrinuję sobie, żeby pamiętać. Oprócz tego pojawił się Reminiscence w innych flakonach, jakieś też nowe zapachy. W fajnych tutaj cenach, około 2 zł za mililitr, Fleur de Delice. Ale widzę, że nuty totalnie nie dla mnie oraz Rose Temptation. No i tutaj troszeczkę to połączenie róża i sugeruje Delina, ale to jest może tylko takie wrażenie, jak się na to patrzy. Myślę, że dobra cena za Musc Nomade. Ja mam gdzieś trochę jeszcze Annie Goutal. No na pewno dużo lepsza cena niż ogólne ceny, bo chyba tam gdzieś 1100-1200, jeżeli chodzi o dosyć nowość Kajala. Różne Fordy, no wiadomo, Ford po przejęciu coraz gorsze zapachy i w ogóle, no ale tutaj mamy próbkowo niektóre, które chodzą drogo. Ten Black Lacquer, tu widziałam gdzieś próbkowo. Takiego zapachu nawet nie kojarzyłam z Forda. Rose Exposed, jakiś pewnie nowy. Milk Mister, Eben Fume, takich fabrycznych, czy właśnie ten Black Lacquer, no i też tutaj tak Rose Brick, myślę, że to jest taki właśnie mini flakonik, miniaturka. Też próbki widzę Akro, no to też to wychodzi dobrze cenowo, bo w zasadzie gdybyśmy tak chcieli typowo za mililitr i razy dwa i plus jakoś tam wiadomo fiolka, samplerek, no to wyszłoby, że to wychodzi taniej. Ale tylko takie zapachy. I też widziałam w bardzo dobrych cenach na Luxury for Less próbki Panadora. Mam też piwonię z sandałowcem, <clears throat> butikowe Lancome, jakaś taka zupełnie jeszcze inna linia. Były próbki Panadora, ale widzę, że wszystkie poszły. Zostały tylko flakony, próbki były w fajnych cenach, ale to gdzieś dawałam znać już trochę. Bardzo dobre ceny, również na butikowe Kenzo. Już kiedyś mówiłam, na testeryperfum.pl.
Tej różne, w zasadzie tego chyba nie znam, Nuage Cerisiers, chyba z kwiatem wiśni czereśni. Powiem tak, bardzo dużo zapachów z tych butikowych Kenzo poznałam. Miałam kiedyś gdzie jeszcze trochę może mam. Miałam, może jeszcze trochę mam gdzieś matchę, mam flakonik Thé Soleil, mam też dekant cedru, dekant lotosa, także dużo, ale nie wszystkie znam, nie znam tego Tatami. No mówię, ceny są cały czas bardzo dobre na właśnie butikowe Kenzo. No i na przykład na ten zapach z kiedyś Parfum DT. Takie bardziej, nie wiem, nie wiem, ten zapach, ale takie są bardziej ta specyfika takich zapachów zielonych, wodnych, lata 90., taka specyfika jak na przykład Gucci Envy. Zielony to właśnie też te Kenzo Parfum d'été. One się zdarzały stacjonarnie, na przykład jeszcze jak było Glamour stacjonarne, to często gdzieś tam sobie ten zapach odświeżałam, jeżeli chodzi o tester. Jakieś opowiadałam o Cœur de Azouk już lata temu, już nie wiem kiedy opowiadałam, że na mnie to poszło w taką dosyć słodką stronę i dosyć z takim akcentem owocowym, powiedziałabym w stronę malin. No te nutami, ale mówię o efekcie. Natomiast ten bym sprawdziła. Kwiat wiśni, mandarynka, piżmo. Trochę mnie kusi, szczerze mówiąc. Zrobię sobie screen, żeby pamiętać. Jakiś czas temu chyba Agnieszka Let, ale nie jestem pewna, że wydawała Atkinsonsy, no to niektóre są tutaj w takich cenach, ale o ile ten czarny to ma dobrą cenę, to te jasne zdarzały się w cenach bardziej bliżej 200 zł, na przykład na Luxury for Less. Jakaś taka marka, której w ogóle nie kojarzę, chyba coś nowego na testeryperfum.pl. Takie nuty jednego, to jest jako zapach męski. W takich czarnych flakonach, a tutaj mamy takie nuty już mniej ciekawe dla mnie. No, dobre ceny na kilka Nikita Machinery. Ostatnio chyba Ilona Hel dopytywała, ktoś inny <clears throat> o jakieś tam uaktualnienie w tej kwestii. Jeżeli chodzi o tę markę, mam bardzo dużo zapachów, bądź miałam nadal chyba gdzieś 3-4 flakony. Na Nishane czy Nishane. Tylko nie wiem, o co chodzi, bo Fan Your Flame, o, jakaś wersja X. Jakiś zapach porównywałam w tych dwóch wersjach, ale nawet nie pamiętam, czy one się jakoś tam bardzo różniły. No ja bym bardziej może celowała w tą klasyczną wersję, bo ładniejsza według mnie takiego niebieska. W każdym razie kiedyś o Fan Your Flames opowiadałam. Credo już kiedyś mówiłam, że trochę są bardzo w stylu gdzieś tam taka niszowa aura w stronę miłośników Hermès, od MRW, od MRW Elixir.
Zresztą o Nishane czy Nishane bardzo dużo opowiadałam na kanale od wielu, wielu lat. Z Etro jest zapach do pomieszczeń Afrodyta. Są jakieś właśnie zapachy do pomieszczeń w niskich cenach. Zobaczmy sobie tą różową Afrodytę. Jaśmin, fuksja, biały wosk. Co to ma być ta fuksja? Jakaś roślina, chyba jakiś kwiatek. Jakiś czas temu informowałam, że były dobre ceny na zapachy Chanel, to dawałam znać na kanale i na przykład teraz właśnie porównywałam, bo te nowe Chanel Crystal Eau Verte, ja w ogóle od wielu lat opowiadam, no myślę, że dziś pewnie od <laughs> 10 o tym zapachu, bo zawsze w mojej kolekcji, tylko że ja mam zawsze w tej najdawniejszej wersji Chanel Crystal Eau Verte. W nowej no trochę zmienili, no na gorsze zmienili, osłodzili w ogóle, w każdym razie gdzieś tam jakiś ten niuans się taki trochę poprowadzony bardziej taką trochę słodszą jednak stronę. Podejrzewam, że oni mają nową wersję, ale właśnie tutaj jest taka cena. Ale jakiś czas temu dawałam znać, bo na testery perfum.pl były bardzo dobre ceny Chanel i na przykład setki poniżej 300 zł, było chyba za 280 Crystal Eau Verte, były bardzo dobre ceny 19, 9, no różne. No i tak widać po flakonie, że to jest nowa wersja, bo moja ma taką złotą część pod białym korkiem. O marce Courrèges, chyba tak, też opowiadałam wielokrotnie. Widzę, że pojawiła się też na testery perfum.pl w bardzo dobrych cenach. Ja miałam kiedyś dawno temu róże, miałam Empreinte, no różne miałam. Od jakiegoś czasu informowałam, robiłam relacje, są w pewnym Douglasie. No i tu widzimy w bardzo dobrych cenach. Także można by się było zainteresować. Znowu miałam gdzieś kiedyś próbkę tego. No tutaj myślę, że mogłabym tu zaryzykować na testery perfum.pl, zdecydować się właśnie na coś z Courrèges, zdecydować się na coś właśnie z butikowych Kenzo, bo już od jakiegoś czasu informuję, że butikowe Kenzo właśnie, między innymi testery perfum.pl no, w bardzo dobrych cenach, tam wychodzi no 3 zł za mililitr. Zapach hiper czy hiper fresh. Takie klimaty. Tego C chyba nie poznałam. Dlatego mówię, miałam próbkę, ale już ich ja tak dobrze nie pamiętam, bo ja o tej marce opowiadałam właśnie, jak miałam kiedyś. Już pokazuję Empreinte, ale dawną wersję. I miałam też Rose. No poczytałam tutaj może opinie o tych, które są w fajnych cenach na testery perfum, bo tam tutaj widzę, że są jakieś opinie. Wysokie wskazanie, białe kwiaty. To raczej nie będzie coś dla mnie. Porównuję do Byredo Blanche, nie Blanche, tylko Blanche. Ktoś tutaj podaje, że cena 3,43 za ml to jest do przyjęcia oferty w przypadku tego zapachu, a tam jest jeszcze ten chyba dwa coś. No to prasowanie tutaj i bawełniana koszula trochę do mnie przemawia. Ale właśnie wskazunek detergentowy. Grupy syntetycznych doznań, tutaj chemiczny niuans, czyli już wiem, że ten sobie raczej daruje. Był ten. Zobaczymy, tu mamy opinię. Wskazują do tego Rosza, od Rosza, który znam. Do Sisleya. Fajne skojarzenie, jeżeli chodzi o ten wiersz, o tą zieleń. Wytrawne, trawiasto-limonkowe z retro mchem. Czyli to będzie taki ostrzejszy, aromatyczny zapach. Czyli taki zielono-żółty. Soczyste, pobudzające. Wetiweria, mięta. No, te wskazania wyglądają dobrze. Co tam jeszcze było? Ten, ale tu nie ma opinii. Z tego Phil TR. U nas właśnie byłam we Wrocławiu, jak wracaliśmy, chwilę byłam w Douglasie. To tam już wcześniej wspominam, tam mają właśnie tę markę. Na tej powiedzmy wysepce z różnymi markami niszowymi, tak dalej, teraz butikowe też Van Cleef & Arpels, The Merchant Venice, Atkinsons, Kiliany, doszła też Margiela, wcześniej było, bardziej kojarzyłam, że trafia się w Sephorach. U nas w Trójmieście w jednej Sephorze. Kojarzę szeroko właśnie Maison Margiela. Co tam jeszcze było?
Coś z tym hiper było, ale chyba nic z tego. Zobaczyć jeszcze raz. Znaczy, było to jeszcze tutaj sekund po. I w ogóle któryś z tych jasnych właśnie testowałam stacjonarnie, jak właśnie było w Douglasie. Już kiedyś wcześniej, bo to już kolejne było podejście. Wcześniej i któryś z tych jasnych mi się podobał, ale musiałam sprawdzić, który. Możliwe, że ten, bo liść herbaty. Czy my tu mamy jakieś opinie? Porównują do Bergamo, które kiedyś miałam z Jo Malone, porównują do tego Sandy Burgess, który trochę mniej pamiętam. Irysa nie wyczuwam. Piękny, spokojny, relaksujący, minimalistyczny, drzewny zapach, gdzie trochę posłodzona herbata miesza się z sosem. Tak trochę posłodzona to też chyba nie do końca dla mnie. Parametry dyskretne. Tu ktoś podaje, że czuje niuans irysowy. Powiedziało mi makeup.pl, więc tutaj jeszcze weszłam na chwilę na makeup.pl, chyba na make-up, tak. To jest marka, o której kiedyś opowiadałam. Ja mam kilka rzeczy, ten flakonik tego fioletowego, chociaż one wbrew nazwie wcale nie do końca są irysowo-fiołkowe, bardziej ten aspekt w ogóle takiego szlachetnego gourmand z owocowością, ale takiego bardzo urokliwego, dziewczęco-kobiecego, natomiast takiego w ogóle niezasłodzonego, niewypaszczonego i w ogóle. Natomiast opowiadałam, jak na testery perfum.pl były świetne ceny na tę markę. <clears throat> Ta marka już bardzo podskoczyła cenowo. Tutaj widzę, że na niektóre nawet ceny spoko. Mandarynka. Kiedyś miałam dekant 300. Vetiver, że niektóre tam widzę, no nie są takie ceny, jak kiedyś bywały. Mam ten flakonik, ale utrafiony w trochę lepszej cenie. Jak dobrze pamiętam. Nawet nie wiem, gdzie go mam. <laughs> Ja się o nim opowiadałam. Natomiast no, był lepszy czas cenowy na tę markę, ale ona już tak podskoczyła, że teraz już możemy przyjąć, że jak coś widujemy za takie 300, to są dobre ceny. Myślę, że za ten też ogólnie, no, miewał lepsze ceny, ale to jest udany zapach. Gdzieś tam wskazują owoce, tylko właśnie może tak owocowo mi ją wypada. No to takie w ogóle nie dla mnie. Wanilia, kaszmeran. Ale efekt jest bardzo ładny. Jeszcze Hyperfresh trzeba sprawdzić. Mamy.
Że przypomina tego Hermès. Opisów nie mamy. Że przypomina też ten zapach Courage. Generalnie wydaje mi się, że tamten, który przejrzałam, czyli ten chyba wypada jednak mimo wszystko ciekawiej. To ten poleci na miniaturkę.